Dzień dobry kochani, witajcie serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj dzień zaczął się już... <laughs> Może powiem Wam uczciwie, dzisiaj dzień zaczął się niedobrze, ale dalej już było lepiej. Słuchajcie, powiem od początku. Dzisiaj rano, jak wstaliśmy i zapowiadał się ten dzień jak każdy kolejny dzień, okazało się, że coś nam przecieka w łazience. Co to było?
Filtry do wody.
Filtry do wody. Co się zrobiło <laughs> z nimi?
Dziurę się zrobiło.
No właśnie, nie mamy tym sposobem wody, ale już później było lepiej, bo dostałam paczkę od mojej ulubionej marki pielęgnacyjnej, kosmetycznej Basic Lab. I to jest Basic Lab. I to jest paczuszka z ich nowościami, ponieważ jak Wy to oglądacie, to wczoraj premierę miały właśnie, miała nowa linia na stronie Basic Lab. Także zaglądajcie, zaglądajcie i zobaczcie tutaj hashtag stymulacja, trądzik nie jedno ma imię, czyli taka seria dla skór trądzikowych. I zobaczcie, Zimne jabłuszko, to jest pomalutku, Maksio je babeczkę.
Jabłuszko zimne.
I zobaczcie, tutaj mamy prebiotyczny krem wyciszający. Prebiotyczny krem wyciszający to ja miałam, był bardzo, bardzo fajny. Lekką emulsję normalizującą również miałam, była fantastyczna. Serum z niacynamidem miałam, jest naprawdę genialne, chyba moje ulubione. Tutaj jest 10%, ja miałam z tym 5%. Punktowe serum na zmiany mikrozapalne, normalizujące serum przeciw zaskórnikom, wygładzający żel myjący przeciw niedoskonałościom, peeling kwasowy zmniejszający niedoskonałości, peeling kwasowy odblokowujący pory i wygładzający płyn mikrozłuszczający. Maksiu, nie bujaj się. I słuchajcie, tutaj mamy tak, wygładzający płyn mikrozłuszczający, tego jeszcze nigdy nie miałam. Normalizująca, to jest chyba normalizujące to, emulsja, muszę to otworzyć. Co to takiego? Coś mniejszego, bo tamten normalizująca, aha, tak, to jest serum. To jest serum. O, takie oto, taki maluszek słodziutki. Normalizujące serum przeciw zaskórnikom, więc rewelacja to jest właśnie to. Nadmiar sebum, zaskórniki otwarte i zamknięte. I zobaczcie, jakie ma działanie. Oczyszcza skórę, wnikając w głąb porów i wspólnie z tym trudnym składnikiem normalizuje wydzielanie sebum. I kolejny składnik, że tak powiem przewodni, wygładza strukturę naskórka I zmniejsza widoczność porów. Więc najpierw mamy to. Kocham te kosmetyki, naprawdę. Kocham. Dalej mamy Anti-Acne Spot Serum. I to będzie... Co to będzie? Punktowe serum na zmiany mikrozapalne? Czy to będzie to? Tak. To jest to. Punktowe serum na zmiany mikrozapalne. Wyciszenie i redukcja. Też taki maluszek fajny. Upsi. I co ono tu nam daje, że tak powiem? Na krostki i grudki mikrozapalne, więc super. My kobiety w ogóle od czasu do czasu mamy coś takiego. Wykorzystuje siłę kwasów AHA, BHA i AZA, zawsze tego nie umiem przeczytać, azelainowego, <laughs> żeby skutecznie zredukować zmiany trądzikowe. Antybakteryjne działanie łagodzi silne stany mikrozapalne, przyspiesza regenerację, także wow. Dalej mamy Anti-Acne Smoothing Body Wash i to mamy to, wygładzający żel myjący przeciw niedoskonałościom, z tego co tutaj mi się wydaje. Rogowacenie okołomieszkowe, szorstkość, trądzik na ciele, super. Oczyszcza skórę, wspiera redukcję krostek i grudek mikrozapalnych, jednocześnie wygładzając naskórek. Niacynamid, uwielbiam, zmniejsza zaczerwienienia, a prebiotyki ograniczają tendencję do powstawania nowych zmian trądzikowych, także wow. I wygładzający płyn złuszczający. Wygładzający płyn mikrozłuszczający jest. Szorstkość, wskazania szorstkość, zanieczyszczone ujście gruczołów łojowych, czyli pory, rogowacenie okołomieszkowe, przebarwienia potrądzikowe, wygładza strukturę skóry, stopniowo oczyszczając pory, tripeptyd złuszczający normalizuje procesy keratynizacji naskórka, a zawartość argininy koi i nawilża skórę. Wow. Super. Bardzo dziękuję Basic Lab za ten prezent. Bardzo, bardzo uwielbiam testować Wasze kosmetyki. Mam już swoich ulubieńców, tak jak Wam powiedziałam już na początku, nawet z tej gamy <laughs> zielonej, jak ja to mówię. Teraz mam obecnie, zaraz Wam pokażę, który... Kremik, który kupiłam sobie sama ostatnio. To jest, już Wam mówię co, chodzę sobie w Jacka butach, wybaczcie, <laughs> widoki wspaniałe. Taki oto krem, ponieważ z trehalozą mi się skończył. Ceramidowy krem regenerujący z betainą i mocznikiem. I naprawdę jest świetny. Jest trochę cięższy, taki bardziej Tłusty, taki tłustszy i bardziej zwarty niż te poprzednie. Natomiast rewelacja teraz na taką chłodną pogodę. Bardzo, bardzo mi podpasował i na pewno będę do niego wracać. Bardziej chyba niż te z trehalozą, tak mi się wydaje. Póki co bardzo mi podpasował, także Wam też serdecznie mogę go polecić. Poczytajcie sobie o ceramidach i zobaczycie, czy też Wam może podpasować. Także kochani, chciałam Wam pokazać tylko tą paczkę, tak niezobowiązująco, bo ja naprawdę używam tych kosmetyków i wiecie o tym bardzo dobrze. Także to jest <laughs> no po prostu szczera polecajka. Pokazanie ze szczerego serca czegoś, co na pewno warto jest wypróbować. Choćby przeczytać na początku, wybrać coś dla siebie, a nie jest to proste, bo tam jest tak dużo różnych fajnych kosmetyków, że wybór dla siebie odpowiednich naprawdę jest nie lada wyzwaniem. Jest naprawdę mnóstwo fajnych kosmetyków, więc zachęcam. Link macie w opisie, a ja się do Was odzywam później. Zobaczymy, co z tą naszą wodą. Powiem Wam, że no masakra jakaś. Byliśmy teraz właśnie na mieście kupić nowe filtry. Nowe filtry? Dobrze mówię? Jakieś filtry czy coś. Na szczęście nie było to takie drogie, bo tam chyba około 200 zł nas za to wyszło. Jacek mnie postraszył, że kosztuje to z 500 zł na pewno, ale na szczęście się mylił. Także zobaczymy, kiedy będziemy mieć wodę, bo ja tu mam po prostu syf w domu. Nawet nie chcę Wam pokazywać, nawet mi się nie chce nic zrobić. Czuję się tak sobie i wcale mi się nic nie chce robić, a co dopiero jeszcze jak się uzbiera taki syf teraz przez brak wody. Masakra, nawet nie mam czym pozmywać. A też najlepsze wstawiłam od razu rano pranie, zanim zeszliśmy na dół pościeli naszych. I to tak wszystko się w tej pralce kisi, pół wyprane, pół nie, bo woda musi być zakręcona. Nie wiem co to będzie. A już jak mam Was tutaj przed sobą, to pokażę, o, Was przed sobą. Jak to mam przed sobą, <laughs> a Was ze sobą. To pokażę Wam, co kupiłam Maksiowi w Dealzie. Jest to taki pumpkinowy kubeczek czarny, szklany ze słomką. Słomka ta może niekoniecznie, ale jest bardzo fajny, zakręcany. Taki dosyć coś tam waży, bo to szkło. Także naprawdę bardzo fajny i kosztował 8 zł. I pastę Pink, The Pink Stuff, która kiedyś była w Action, a która teraz jakoś mi umknęła. Nie ma jej w naszym Action. Również dostaniecie teraz w Dealzie, także takie info. Zobaczcie. Niech was nie zmyją moje laczki, ale jest Bardzo zimno dzisiaj jest. Prawie połowa października. A my mamy poziomki. I tam było... A, poczekaj. Umyjemy, wiesz? <laughs> Zatkaj jabłkę, umyjemy. Mamy połowę prawie października i poziomki. Jest też sporo jeszcze w ogóle kwiatuszków, truskawek, takich, wiecie, pączków. Jeszcze nieprzeobrażonych. Także nie wiem, powariowały te owoce. A po podwórku już widać jesień, bo dziady wyszły. Trawka jeszcze raz do skoszenia. Nasze kwiatki tutaj chyba nie zmarzły. Nie wiem, tak mi się wydaje. Ten taki brzydki. Ten to już w ogóle, ale chyba on taki jest, jego chyba się przycina bardzo, nie? Nie znam się, słabo się znam. Ale póki co wszystko chyba żyje. Lecę do domu na ciepłą herbatkę, bo naprawdę jest taki... Maksiu, co ty robisz? Zimny wiatr. Co ty robisz? Czym ty będziesz teraz jeździł? No nie, no to dawaj. Ze dwa razy i spadamy, bo jest zimno i tu też. Wyhamuj! Oh no! <laughs> Wracaj, chodź. Nie mieliśmy w ogóle pomysłu na, no taki późno, nie wiem jak to nazwać, obiad, kolację czy kolację. I po prostu poszliśmy w najprostsze, ale bardzo dobre jedzonko, czyli ziemniaczki opiekane z przyprawami, z jajkiem sadzonym. Kto lubi, daje łapkę w górę. Oczywiście zachęcam Was jeszcze do subskrypcji mojego kanału. Dawno tego nie robiłam, a wiem, że takie przypominanie daje rezultaty, bo do 8000 nam zostało, do 8000, dobrze mówię, tak bardzo niewiele, że ja po prostu nie wierzę. <laughs> Więc lecimy te 200 kilka ostatnich osób. Zapraszam serdecznie do subskrypcji. Niech do końca roku. Fajnie by było, bardzo bym chciała, żeby to 8 pyknęło, bo zawsze jakoś tak do tej pory, do tego roku tak naprawdę. Szło to wszystko tak fajnie, bardzo motywująco, a później gdzieś jakoś tak się spowolniło i powiem Wam, że to takie jest zastanawiające. Natomiast w kupie siła, zapraszam serdecznie do subskrypcji. Życzę Wam smacznego, jeżeli akurat teraz coś jecie. No i ja zabieram się też do rozkładania już, bo nie chcę, żeby te jajka się tak za mocno ścięły. I bardzo się nie mogę doczekać, bo myślę, że to będzie pyszne. Jeszcze mamy w zanadrzu buraczki babcine, ale chyba chcemy bez buraczków. Tak, chyba tak. Tak uzgodniliśmy z Jackiem, <laughs> więc jemy taki obiad bardzo, bardzo Prosty, staropolski, no i pyszny. My wróciliśmy z siłowni, wzięłam już prysznic, już jest 9:18, także zrobiłam Jackowi jedzenie do pracy, pojechał i ja teraz też zaraz sama idę do pracy, więc zaraz wysuszę włosy jeszcze i zabieram się do pracy. Dzień dobry. Kto to? Co tam zbudowałeś? Spluwę? Czy wasze dzieci też...
Piorun!
Piorun, spluwa piorun. Czy wasze dzieci też tak lubią budować pistolety? Z klocków? <laughs> Dawajcie znać w komentarzu. Bo chyba to nie jest niepokojące, nie?
Kostku Lego?
To chyba normalne. Powiem wam, że jak teraz mam takie krótkie włosy, to dużo szybsza z nimi jest akcja, bo zaraz są wysuszone. Moment, a jak miałam takie, wiecie, dotąd już, no to jednak babrania z nimi było. Czy wyprostować, czy pokręcić, to jest dużo szybciej. U nas dzisiaj 15 stopni, mimo że tak jak powiedziałam 19, już teraz 19, 15 i 3, więc dzisiaj będzie faktycznie ciepło. Teraz zapowiadają od środy do soboty właśnie ciepło, a później znowu bardzo zimno, no wręcz. Dlatego ubierajcie się adekwatnie do pogody i też nie wierzcie się za bardzo, bo można naprawdę słabo skończyć w tym okresie, takim październiku zdradliwym, naprawdę można słabo skończyć, bo ta pogoda jest, jak widzicie, w kratkę. Także ja Wam, kochani, z tego miejsca dziękuję za oglądanie. Żegnamy się z Wami, z Maksiem. Zapraszamy Was na kolejny... A bo to już jest końcówkę dogrywam. <laughs> Widzimy się z Wami w kolejnym odcinku. I co? Co dzisiaj robimy na obiad?
Leniwe.
Nie, co chciałeś?
Ziemniaki.
Ziemniaki. On po prostu tych ziemniaków, które wczoraj widzieliście, zjadł cały talerz i jeszcze je polałam tak oliwą z oliwek i one puściły taki, wiecie, z tymi przyprawami taki tłuszczyk. To sobie zażyczył tego właśnie tłuszczyku na te ziemniaki i maczał sobie tak rytualnie każdego ziemniaczka i zjadał i mówi, możesz mi zrobić, mamuniu, jutro takie ziemniaczki na śniadanko. Mówię, na śniadanko to nie, <laughs> ale na obiad czy na kolację jak najbardziej. O, idę suszyć włosy, bo muszę już naprawdę zmykać. Miłego dnia, kochani, widzimy się.
Kwiatusek.
Kiedy widzimy się?
Kwiatusek. W kolejnym roku.
W sobotę w tym tygodniu.
W sobotę?
Mieszają mi się te dni.
Już to przyjechał.
Trzymajcie się. Pa, pa, właśnie, pa.